Szanowni Państwo, dzisiaj z rynku skierniewickiego, czyli z symbolu Skierniewic, chciałbym się do Państwa zwrócić z życzeniami od radnych Rady Miasta Skierniewice dla mieszkańców Skierniewic. Przede wszystkim życzę Państwu dużo zdrowia, bo to ten element jest najważniejszy i ten, kto nie doświadczył jakiejś choroby, jeszcze tego nie czuje, ale ci z nas, którzy już coś im się stało, to wiedzą, jak to jest cenna rzecz i jak warunkuje nasze życie. Poza tym życzliwych ludzi wokół, bo życzliwość jest takim elementem, że wszystkim żyje się lepiej. A Skierniewicom, żeby zapowiadany szumnie kryzys gospodarczy ominął nasze rodziny, ominął nas wszystkich i żebyśmy w przyszłym roku i przez te święta byli tak szczęśliwi, tak zadowoleni, jak byliśmy przez ostatnie lata boomu. Wszystkiego najlepszego.